To był trzynasty mecz pomiędzy Anglią a Niemcami na Wembley. Anglia nie wygrała w ostatnich siedmiu z nich. Thomas Müller wystąpił aż na dwudziestu sześciu spotkaniach z rzędu na dużych turniejach, wyrównując dotychczasowy niemiecki rekord Mesuta Özila. Zarówno Harry Kane, jak i Manuel Neuer wystąpili w tęczowych opaskach kapitańskich, by uhonorować Pride Month i społeczność L G B T. Tylko Kevin De Bruyne wykreował więcej okazji bramkowych na Mundialu dwa tysiące osiemnaście i Euro dwa tysiące dwadzieścia od Kierana Trippiera. To trzysetny mecz Anglii na Wembley. W meczach na dużych turniejach byli na tym stadionie niepokonani. Michael Owen w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, Wayne Rooney w dwa tysiące czwartym i Bukayo Saka w dwa tysiące dwudziestym to jedyni nastolatkowie w pierwszych jedenastkach Anglii na dużych turniejach w meczach pucharowych. Odcięcie Harry'ego Kane'a jest najważniejsze, a może po prostu jest on poza formą, skoro w całej połowie miał zaledwie dziewięć kontaktów z piłką. Aż do gola Harry'ego Kane'a wszystkie bramki Anglików to były gole Raheema Sterlinga. Ma on też wciąż najwięcej strzałów celnych ze wszystkich Anglików.